Pinokio, czyta Dobrusia Łazaj. Dawno, dawno temu pewien stolarz, spacerując na skraju lasu, znalazł spory kawałek drewna, który doskonale nadawałby się do wystrugania marionetki. Jego przyjaciel o imieniu Geppetto od kilka dni poszukiwał odpowiedniego materiału na drewnianą lalkę, ale nie trafił na odpowiedni. Stolarz pośpiesznie wrócił do miasteczka i zaniósł przyjacielowi drewno. Geppetto bardzo się ucieszył z prezentu. Takiego drewna potrzebował. Podziękował przyjacielowi. Gdy tylko się z nim pożegnał, od razu zaczął strugać marionetkę. Nazwę go Pinokio, pomyślał Geppetto. Pracował trzy dni, od rana do późnego wieczora. Gdy skończył rzeźbić Pinokia, marionetka ożyła. Geppetto ze zdumienia przecierał oczy. Kukiełka zaczęła przeciągać się, jak człowiek, który spał w niewygodnej pozycji. Marionetka przypominała chłopca, tyle że był z drewna. Geppetto zapytał, czy kukiełka chce być jego synem. Marionetka twierdząco kiwnęła głową i wybiegła z domu. Geppetto szukał jej wszędzie. W końcu, po kilku godzinach znalazł Pinokia na jednej z uliczek miasteczka. Gdy zapytał go, czy chce wrócić do domu, marionetka zaczęła głośno płakać. Na nieszczęście widział to stojący niedaleko policjant i aresztował Geppetta za dokuczanie małemu dziecku. Pinokio, nie przejmując się losem Geppetta, postanowił sam wrócić do domu. Bez problemu odnalazł chatkę, drzwi były otwarte, choć w izbie było dużo rozmaitych sprzętów, panował tam porządek. Pinokio chciał się pobawić, ale był niezdarny i tylko co wziął do ręki, psuł. W końcu, znużony całodziennym dokazywaniem, usnął w fotelu. Następnego dnia Geppetto wrócił do domu. Zastał w domu bałagan. Domyślił się, że to sprawka Pinokia. Mimo tego nie zrobił awantury. Przytulił śpiącego Pinokia i rzekł: Postaram się, żebyś wyrósł na dobrego i mądrego chłopca. Pinokio się przebudził. Geppetto kontynuował. Od jutra zaczniesz chodzić do szkoły z prawdziwymi chłopcami. Reszta dnia upłynęła na przygotowaniu Pinokia do pierwszego dnia szkoły. Nazajutrz Pinokio powiedział do Geppetta: Idę do szkoły, aby być mądry i ci pomóc. Geppetta wzruszyły słowa Pinokia i czule pożegnał się z marionetką.
W drodze do szkoły Pinokio zauważył tłum wokół teatrzyku lalek. Natychmiast sprzedał elementarz z ulicznego handlarza i kupił bilet na pokaz. Przedstawienie rozpoczęło się. Po pewnym czasie Pinokio znudził występ. Wszedł na scenę i powiedział: Jestem lepszy od tych kukiełek i mogę występować zamiast nich. Zaczął wywijać koziołki, publiczność oklaskiwała akrobacje Pinokia. Niestety po chwili marionetka usłyszała głos: Zejdź z mojej sceny! Był to głos właściciela teatrzyku. Widzowie jednak żądali, żeby Pinokio pozostał na scenie, bo jego występ bardzo im się podoba. Mężczyzna zgodził się w końcu. Pinokio się zmęczył i zszedł ze sceny. W jego stronę poleciały dziesiątki złotych monet. Właściciel teatrzyku zaczął pośpiesznie je zbierać. Przez miesiąc nie zarobił tyle, co podczas tego jednego występu. Dał Pinokiowi kilka z setki złotych monet i zaproponował stałą pracę. Marionetka bardzo ucieszyła się z pieniędzy i schowała monety do skarpetki. Jednak nie przyjęła propozycji pracy. Pinokio postanowił wracać do domu i pochwalić się Geppettowi monetami. W drodze spotkał kulejącego lisa i niewidomego kota. I tak był zdumny ze swojego występu, że zaczął się przed nieznajomymi chwalić. Opowiedział im, co mu się dzisiaj przytrafiło i o monetach, które zarobił. Lis i kot, gdy tylko usłyszeli o pieniądzach, zrobili się bardzo mili dla marionetki. Gdy przechodzili przez zaułek, podejrzeli dwójka pochwyciła Pinokia, prowadziła na skraj miasta i przywiązała go do drzewa. Nie odwiążemy cię, dopóki nie powiesz, gdzie schowałeś pieniądze, powiedzieli. Pinokio nie zdradził, gdzie schował monety. Kot i lis odszedli rozczarowani, zostawiając skrępowanego Pinokia. Na szczęście niedaleko mieszkała wróżka, która przez okno swojej chatki dostrzegła skrępowanego Pinokia. Postanowiła ulitować się nad marionetką i wysłała na ratunek psa. Zwierzę przegryzło sznurek i szczekając na Pinokia doprowadziło go do wróżki, która dzięki swoim magicznym zdolnościom w mig poznała losy Pinokia. Kiedy wróżka zapytała marionetkę, gdzie są złote monety, Pinokio skłamał i powiedział, że je zgubił. Natychmiast nos Pinokia się wydłużył. Wróżka oznajmiła mu, że kiedykolwiek skłamie, jego nos będzie się wydłużał.
Po tych słowach Pinokio wybiegł z chatki wróżki i pędem udał się do domu Geppetta. Zastał staruszka w zadumie siedzącego w fotelu. Na widok marionetki Geppetto bardzo się ucieszył. Pinokio zaczął się chwalić złotymi monetami, a przy okazji przyznał się, że sprzedał elementarz. Geppetto nie potrafił gniewać się na Pinokia. Wybaczył mu wszystkie jego błędy i spokojnie zaczął tłumaczyć mu, że w tej chwili nauka jest dla niego cenniejsza niż monety. Pinokio nie wiedział, o czym dokładnie mówi Geppetto, ale obiecał mu, że nazajutrz pójdzie do szkoły. Niestety, następnego dnia w drodze do szkoły Pinokio spotkał chłopców, którzy zaprosili go na wyprawę do krainy zabawek. Nie musieli długo czekać na odpowiedź. Pinokio był zachwycony pomysłem i wyruszyli w podróż. Na miejscu było wspaniale, wszędzie pełno zabawek, karuzele, stoiska ze słodyczami i cukrową watą i cyrk. Chłopcy ani się spostrzegli, jak mijały kolejne dni. Pewnego ranka spotkała ich niemiła niespodzianka. Obudzili się z długimi, włochatymi uszami. Chłopcy mieli nadzieję, że wkrótce wrócą do pierwotnej postaci i schowali się pod czapkami. Niestety, następnego dnia uszy rosły jeszcze dłużej. Pinokio i jego przyjaciele zamienili się w osły. Była to kara dla chłopców, którzy nie chcieli się uczyć. Wkrótce całe towarzystwo zostało schwytane przez właściciela cyrku i rozpoczęli występy na arenie. Była to bardzo ciężka praca. Musieli wykonywać wszystkie polecenia tresera. Pewnego dnia podczas występu Pinokio potknął się i zaczął kuleć. Gdy dyrektor cyrku zauważył kulejącego osła, stwierdził, że ludzie nie chcą go oglądać i jego występy nie przynoszą więcej pieniędzy. Sprzedał go znajomemu na skórę do bębne, bębenka. Nowy właściciel postanowił utopić osła w morzu, a następnie zedrzeć z niego skórę. Gdy tylko zanurzył osła w wodzie, zmienił się on w marionetkę. Lalka mężczyźnie nie była potrzebna, więc wyrzucił ją do morza. Drewniane ciało Pinokia uniosło się na powierzchni wody i zostało szybko zauważone i połknięte przez wielkiego wieloryba. Biedny Pinokio płakał i wołał Geppetta, marząc o tym, żeby go uratował. Myślał, że umrze, dryfując w ciemnym brzuchu wieloryba.
Nagle marionetka zauważyła światło latarki. Kto tam siedzi? Zapytał Pinokio. Pinokio? To ty? Powiedział bardzo wyczerpany głos. Ojcze, znalazłeś mnie! Krzyczała radośnie marionetka. Szukałem cię wszędzie, ale wieloryb połknął moją łódź i myślałem, że już nigdy cię nie zobaczę, synku, powiedział Geppetto. Pinokio już się nie bał. Przytulił się do ojca i westchnął. Myślałem, że już nigdy się nie zobaczymy. Wkrótce, wzajemnie sobie pomagając, zaczęli wspinać się w górę brzucha wieloryba. Szybko doszli do jego paszczy, zobaczyli, że śpi i z otwartą buzią. Szczęśliwi uciekli z wnętrza saka. Okazało się, że do lądu nie jest daleko. Udało im się dopłynąć do brzegu. Po kilku dniach wędrówki wrócili do domu. Niestety, Geppetto bardzo się rozchorował. Pinokio spędzał całe dnie, pracując w sklepie przy rozładunku towaru, żeby zarobić na lekarstwa dla swojego taty, a wieczorami uczył się czytać, pisać i liczyć. Pewnego dnia, wracając z pracy, spotkał wróżkę, która kiedyś go uratowała. Dzięki niezwykłym zdolnościom wróżka znów w mig mogła dotychczasowe życie Pinokia. Widziała jego dobroć i poświęcenie dla Geppetta i drewnianą lalkę zmieniła w prawdziwego chłopca. Gdy Pinokio wrócił do domu, Geppetto nie mógł uwierzyć w przemianę marionetki. Był tak bardzo szczęśliwy. Wkrótce Geppetto wyzdrowiał i wrócił do pracy. Ojciec i syn zaczęli wieść spokojne życie. Pinokio poszedł do szkoły, bardzo dobrze się uczył. Nie przysparzał więcej kłopotów i Geppetto był z niego dumny. Koniec.